I co ja mam powiedzieć? Ja nie spodziewałam się, że Marcin rzuci taki post. Nie mówił mi nic, że planuje rzucić coś takiego. W każdym razie. Um... okej. Okay, w każdym razie rozstania to, to rozstanie jest bardzo ciężkie prywatnie. W sensie dla mnie i dla Marcina jest. jest słabo. Um, I teraz ja nie wiem, co ja mam publicznie. Jeszcze do tego, jak ja mam, teraz jako osoba obliczna jak ja mam do tego podejść, co ja mam powiedzieć, jak to mam wyglądać. Jest mi po prostu smutno and I'm lost, I'm lost, ja nie wiem. Co się w ogóle stało, co, jakby siedzę teraz i sobie myślę, że to nie miało tak wyglądać. Mieliśmy teraz ogłaszać, mieliśmy teraz ogłaszać związek, te filmiki, które wy widzicie w tym poście, to były filmiki, które ja przygotowałam do ogłoszenia związku. A teraz wyszło ogłoszenie rozstania Wszystko jakoś tak na odwrót Oh my gosh What the fuck okay. Nie będę płakać na story Ja już dosyć Oh my gosh, jakbyście widzieli Jak... O, oh, dobra, nie będę o tym gadać W każdym razie um, I really loved this guy I really... I still love him Ja dalej kocham Marcina Dziwnie mi się to mówi na story do telefonu Oh my gosh! This bitch is crying again! Czekajcie! Okej, okay, um Ja dalej... Ja, ja, ja dalej kocham Marcina i mam wrażenie, że będę go jeszcze dosyć długo kochała. Czasami ale to nie wystarczy, czasami um ludzie po prostu... Bro, oh my gosh, mam go gra. Czasami ludzie po prostu Będę mówić tam, bo jak się patrzy na siebie, to wtedy chcemy się płakać jeszcze bardziej. Czasami ludzie po prostu nie są sobie pisani, czasami po prostu...